Dzień dobry, panie Ryszardzie.
O, jest i nasz Rocky Balboa.
Weź mnie, Heniek, nawet nie denerwuj.
Panie Ryszardzie, chciałbym pana przeprosić za to, co ostatnio powiedziałem do pana żony, że pan klepnął Stacha Wiraszka babę w dupę. Niechcący mi się to wymknęło.
Ty się nawet do mnie nie odzywaj.
A co ty dzisiaj, spawać będziesz, żeś takie bryle założył?
Pan Ryszard będzie spawał, <laughs> ale chyba w majty.
Ha, a jak? W takim spawaniu to Rychu najlepszy w kraju.
Co tam, młody, żeś powiedział do Henka?
A nic, nic. Mówiłem do pana Henryka, że ma pan bardzo ładne okulary, ale tak w ogóle to po co panu te okulary?
A po gówno, konfidencie jeden.
Oj, tam ma konkretne pewno limo pod okiem, jak mu perełeczka w mordę przywaliła.
No, bardzo możliwe.
Ty, Rychu, a męskich okularów to ty w chałupie nie miałeś?
Jeszcze słowo i kurwa, zaraz stracisz te dwie sztachety, co masz z przodu.
Dobra, Rysiek, spokojnie, tak, tylko żartuję.
Siema prezesy. Heniek, jedzie ze mną dzisiaj na drugą budowę.
Szefie, a ja?
Ty młody dzisiaj z Ryśkiem zostajesz.
Szefie, ale ja też mogę jechać na drugą budowę.
Na jaką drugą budowę? A ja z kim będę robił? Pomocnik szefie jest mi potrzebny.
Rychu, trzeba naciąć drutu i belki kręcić. I wiesz, młody jeszcze tego nie robi, to tam byś mu pokazał co i jak, dobra?
Wiadoma sprawa, wszystkiego go nauczę.
No nie.
No, to my jedziemy, chodź Heniek.
Szefie, mam jeszcze do szefa jedną sprawę, bo kończy mi się niedługo umowa na czarno i może dałby mi szef w końcu jakąś normalną umowę.
No dobra, no już trochę z nami robisz, w soboty też widzę chodzisz, to już dam ci tę umowę o dzieło. Niech będzie moja strata.
O, super szefie, a mama w domu mi mówi, nie rób po tego prywaciarza, bo tylko cię wykorzystuje. Jak z szefa taki porządny człowiek jest.
No widzisz młody, gdzie ty będziesz miał lepiej? U mnie masz jak u Pana Boga za piecem.
To prawda, szefie.
No młody, tylko od razu ci mówię, że stawka idzie w dół, no bo teraz muszę za ciebie wszystkie składki płacić.
To jak dostanę umowę, to ile tak mniej więcej mi wyjdzie dniówki?
No to czekaj młody, bo tak, ZUS i tam jest zdrowotna i społeczna, plus dochodowy i plus VAT. To z 8 dych myślę, że tak 3 dychy ci zostanie. Pasuje?
Tylko 30 zł?
To nawet nie starczy mi na dwa kebaby.
Ja chcę dla was jak najlepiej, ale na każdym kroku państwo chce ze mnie wydrzeć ostatni pieniądz.
Ale dziady, to szef chce nam płacić całe dniówki, a tym mało i tylko jeszcze zabierają. To już lepiej zostanę na tej umowie na czarno.
No to gra. Heniek, chodź, idziemy.
Młody, a po co ci ta umowa? My z Ryśkiem to już 20 lat robimy na czarno, a nie będziemy oddawać pieniądze tym dziadom, bo emerytury i tak żaden z nas nie dożyje.
Panie Henryku, a kto dożyje? Jak ostatnio babcia złamała nogę i zanim się dostała do ortopedy, to już jej się ta noga zrosła.
Ty, Rychu, czegoś ściągnął okulary?
A bo kurwa nic w tych okularach nie widzę.
Rychu, już prawie nic nie widać. Goi się jak na psie.
Dobra, młody, złaź z tego woza i idziemy do roboty.
Panie Ryszardzie, a jak ja mam ciąć ten drut?
To tyle chodzisz na budowę i nawet nie wiesz, jak drut do zbrojenia ciąć?
No ja nigdy w życiu tego nie robiłem.
Idź, przynieś piłkę z Passata.
Mam, panie Ryszardzie.
Gdzie te, ty baranie? Z twoimi lewymi łapami to tym boszem byś se wszystkie palce poobcinał.
To czym w takim razie mam ciąć?
Czekaj, zaraz ci przyniosę, bo jak ty pójdziesz, to znów cię pół godziny nie będzie.
No dobrze.
Masz, to piłką może nic se nie zrobisz.
Panie Ryszardzie, ale ta piłka ma co drugi ząb urwany.
A masz kurwa lepsze?
No nie mam.
No, to tnij i nie dyskutuj. No, ile drutów już naciąłeś?
Ano z 10 już chyba będzie.
Co? 2 godziny się z tym pieprzysz i kurwa tylko tyle naciąłeś? Dawaj tego druta, boszem potnę, bo będę się tu pieprzył do wieczora.
To ja idę tam.
A ty gdzie idziesz? Bierz wiadro i chodź tu.
Ale po co, panie Ryszardzie?
Jak to po co? Ja będę ciął, a ty wszystkie iskry masz do wiadra złapać. I tylko żeby żadna mi na trawę nie poleciała.
No dobrze.
Jak ty to łapiesz, że żadnego opiłka w wiaderku nie ma?
No ale jak to możliwe, jak prawie wszystkie iskry do wiaderka złapałem?
A idź, ty się nadajesz, ale kurwa do tarcia chrzanu. Widzisz tę kopę piachu?
No widzę, panie Ryszardzie.
To masz te sitko i przesiej calutki piach, żeby ani jednego kamyczka w tym piachu nie było.
I tym sitkiem mam przesiać całą tą kupę piachu?
A coś ty myślał, że ja będę murował za prawo z kamieniami? Chyba że ty chcesz murować.
Ale ja przecież nie potrafię murować.
A co ty, baranie, potrafisz? Grać tylko na komputerze i kolegów kablować. Masz te sitko i idź przesiewaj.
No dobrze, no to idę. Strasznie ciężko przesiewa się mokry piach.
I to jest kurwa przesiane?
No tak, panie Ryszardzie.
A ten kamień to co tu robi?
Nie mam pojęcia, jakim cudem on tam się znalazł.
Zaraz jak ci tym kamieniem w łeb przywalę, to moment się nauczysz. Jeszcze raz tę kopę piachu od nowa masz przesiać.
No dobrze, to przesieję jeszcze raz.
Młody, chodź na przerwę.
O, nareszcie.
Znowu zrobiła mi tę kanapkę z mortadelo. Młody, a ty z czym masz kanapkę?
O, a mi mamusia zrobiła kanapkę z polędwicą.
A nie chcesz się może zamienić?
Mam wymienić polędwicę na mortadelę? Nigdy w życiu.
Mogła chociaż jakimś sosem posmarować, a nie suche to jak pieprz.
Jak pan chce, to mama zrobiła mi sos domowej roboty z papryczek chili.
Nie chcę, bo to ostre jak cholera, a jeszcze na dodatek to mnie po ostrym to na kibel goni.
To tam w plecaku mam jeszcze ketchup.
Ty młody, a kto to tam jedzie?
Gdzie?
Nie, coś mi się przewidziało.
Aż tak niedobra ta mortadela?
Kurwa, młody, woda.
Już!
Kurwa, ty tumanie, do picia.
A, dobrze, panie Ryszardzie. Proszę. Kurde, jakaś dziwna w smaku ta polędwica dzisiaj.
Młody, a tam to nie twoja mama przypadkiem jedzie?
Mama? Gdzie? To nie ona. Kurde, jaki słaby ten sos mamie teraz wyszedł. Co pan Ryszard tak na mnie patrzy?
Kurwa.